Witamy w firmie Euromasz, autoryzowanego dealera marki Massey Ferguson. Od lat wspieramy rolników w codziennej pracy, dostarczając im maszyny rolnicze wraz z pełną obsługą serwisową.
Jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Massey Ferguson, jednej z najbardziej cenionych marek na świecie.
Działamy na terenie województw wielkopolskiego, pomorskiego, kujawsko-pomorskiego, mazowieckiego oraz łódzkiego. Sprzedaż prowadzimy w 5 punktach zlokalizowanych w Lipce, Słupcy, Srebrnej Górze, Potęgowie oraz Jastrzębiu.
W naszej ofercie Massey Ferguson dostępna jest pełna gama ciągników rolniczych, kombajnów zbożowych, pras, ładowarek teleskopowych oraz maszyn zielonkowych. Firma Euromasz oferuje serwis gwarancyjny i pogwarancyjny oraz szeroką ofertę oryginalnych części zamiennych.
Skontaktuj się z naszymi doradcami. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania, pomożemy dobrać odpowiedni sprzęt i zadbamy o każdy szczegół.